Lato zamknięte kluczem ptaków zostawia tylko swe wspomnienia. Jesień odważnie stawia kroki, zaczyna mgłami dyszeć ziemia, a w górach nie ma już nikogo. Niebo nas straszy niepogodą, lato do ciepłych stron umyka, w skłębionych chmurach i strumykach, a w górach nie ma już nikogo. Niebo nas straszy niepogodą, lato do ciepłych stron umyka, w skłębionych chmurach i strumykach. Na niebie mokrym od jesiennej słoty koczuje tabor żalu i tęsknoty, a drzewa pogubiły liście na wczesne mrozu przyjście, a w górach nie ma już nikogo. Niebo nas straszy niepogodą, lato do ciepłych stron umyka, w skłębionych chmurach i strumykach, a w górach nie ma już nikogo. Niebo nas straszy niepogodą, lato do ciepłych stron umyka, w skłębionych chmurach i strumykach. Wiatr tylko plącze się dokoła, na wrzosach pajęczyny wiesza i zasypiają leśne zioła, jak smutne słowa tego wiersza, a w górach nie ma już nikogo. Niebo nas straszy niepogodą, lato do ciepłych stron umyka, w skłębionych chmurach i strumykach, a w górach nie ma już nikogo. Niebo nas straszy niepogodą, lato do ciepłych stron umyka, w skłębionych chmurach i strumykach.